Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam Was dzisiaj przy rogatkach przy przejeździe kolejowym, tylko dlatego, żeby wam coś powiedzieć. Linia kolejowa numer dwieście osiemdziesiąt jeden to jest linia kolejowa o charakterystycznym przebiegu o, na trasie miast Oleśnica-Gdańsk, gdzie jest decyzja, że do dwa tysiące dwudziestego drugiego bądź dwudziestego trzeciego będzie decyzja środowiskowa na wyremontowanie i modernizację wraz z elektryfikacją i położeniem drugiego toru na odcinku Nakło-Kcynia oraz Nakło-Chojnice, gdzie linia miała być początkowo tylko zmodernizowana na odcinku Nakło-Kcynia, a jednak się udało, że sama linia zostanie, e, wyremontowana na całym odcinku Oleśnica-Gdańsk, <coughs> gdzie prawdopodobnie będzie to przebieg około dwieście kilometrów na godzinę. I wrócą po latach, wrócą po latach dewastacji wrócą pociągi, e, kole, pociągi osobowe oraz towarowe na linię numer dwieście osiemdziesiąt jeden. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia wkrótce.